Cześć, ja jestem Wojciech, a to jest...
Cześć! Ja jestem Monika.
Monia mówi do mnie, chodź się przedstawimy.
Nie, no chodziło mi o powiedzenie zwykłego cześć. Cześć.
Cześć.
Jesteśmy w naszym ukochanym Glencoe.
Tak, a to dlatego, że od rana tak lało, że nici z tych gór prędzej co mieliśmy zrobić i po prostu przejechaliśmy wyżej.
I tak, i teraz zastanawiamy się, czy iść zobaczyć jesienną dolinę Lost Valley, czy jesienne <laughs> wodospady.
Tak. Yy, czyli między górami obok.
Tak. Chwilę na zastanowienie się mamy i idziemy.
Tak jest. Zapraszamy.
Dobra, decyzja podjęta i idziemy wzdłuż wodospadów, dlatego że być może wejdziemy tak wysoko, że uda nam się wejść na którąś z sióstr i chcemy zobaczyć coś. Idziemy sprawdzić jeden szlak. Decyzję już zmienialiśmy dwa razy, <laughs> bo tak, najpierw powiedzieliśmy, a idziemy wzdłuż tych wodospadów. Po kilku krokach stwierdziliśmy, że a nie, idziemy w stronę Lost Valley. Zrobiliśmy kilka kroków i znowu nie, jednak na wodospady. Więc kierunek tam za Wojciechem.
I mimo naszych wyobrażeń o pogodzie, jaka będzie, już po tym deszczu porannym, niestety widzimy to znowu przed sobą. I zaraz to nas dopadnie. Myślę, że nie więcej niż pięć minut. O jany. A miało być tak pięknie. Ale nie. Musi być tak. No trudno. I mimo prób naprawdę wielkich, bo zmienialiśmy miejscówkę trzy razy, uciekaliśmy niby do lepszej pogody, no nie jesteś w stanie wygrać z naturą. Warto to pamiętać, że na siły natury, no trudno. Człowiek jest za krótki.
Spotkała nas taka ulewa kilka sekund po ostatnim ujęciu, że stwierdziliśmy, że wracamy. Poddaliśmy się, bo kamienie się robi, zrobiły śliskie, potoki i w ogóle, i w ogóle. Jesteśmy prawie przy parkingu. Tadan, rozjaśnia się. Ale to nic.
Słuchajcie, ale to te, te czarne piekło, co się wytoczyło za chmur, za gór, przepraszam, no to tylko bez paniki, ale wycofaliśmy się, no bo
To było, nie. Tak po prostu bezpieczniej.
tak.
Mamy do domu kawał drogi, więc możliwe, że gdzieś się jeszcze zatrzymujemy, zatrzymamy. Także nie żegnamy się z wami, ale w ogóle ten dzień jest tak okropny. Wszystko poszło nie tak od samego rana. Więc tak, zaczynając od początku. W tym mi musi Wojtek pomóc, bo pewnie ja nie powiem wszystkiego, ale tak. Obudziliśmy się i było wszystko pięknie. Wypiliśmy wspólną kawkę. Wojtek sprawdził prognozę pogody.
I po tygodniu czekania na urlopie stwierdziłem, że jeżeli dzisiaj nie pojedziemy, to następne dopiero jest okno jakieś wtorek, środa. A dzisiaj jest piątek.
Dokładnie, a dzisiaj jest piątek, tak. Ale ja, ja widziałam tą prognozę pogody, żeby nie było. Ja widziałam tam same słońca, tylko jedna godzina była, gdzie chmury miały przyjść. Ale zero deszczu. Wiatr miał, jak wiać, nie pamiętam z jaką prędkością, ale nie...
dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów tylko przez godzinę miał wzmóc się do trzydziestu pięciu.
Tak. Więc okej. To co? Szybko się spakowaliśmy, wyjechaliśmy. Jechaliśmy dwie godziny piętnaście do
Bridge of Orchy.
No, Bridge of Orchy. Stanęliśmy na parkingu. Nagraliśmy pożegnanie do ostatniego filmiku. <laughs> Lało jak z cebra. Posiedzieliśmy w aucie kilka minut.
Naście.
Kilkanaście. <laughs> Stwierdziliśmy, że góry dzisiaj odpadają, więc Wojtek zna znalazł, że w pobliżu znajduje się Glen Orchy. Do doliny mówimy, pojedziemy, zobaczymy, co tam jest.
Zobaczycie za chwileczkę.
Tak, właśnie, pokażemy Wam, bo nie nagraliśmy tam za dużo, więc to nie będzie tyle materiału na cały filmik, więc oglądajcie.
Hej!
Cześć!
Jak już wspominaliśmy, pogoda dzisiaj nas zawiodła i nie da rady wejść na górę. Znaczy pewnie by dało dla tych największych szaleńców, no ale jest bez sensu. Chowamy się właśnie pod mostem.
Nie, wcale.
Eee, miałem to miejsce oznaczone, jesteśmy w Glen Orchy. Eee, miałem to miejsce oznaczone już od długiego czasu, kilka miesięcy. Tylko to niby jest przy głównej drodze, trzeba odjechać pięć mil, ale jakoś zawsze było coś ważniejszego, albo wyżej, albo jak już w drodze powrotnej, no to zmęczeni po różnych eskapadach. A że dzisiaj jest jak jest i byliśmy obok, no to idealny czas na odwiedzenie tego miejsca. Odwracam kamerę i pokażemy wam, gdzie jesteśmy. I proszę Państwa, tu jest taka rzeczka, w sumie rzeka. Wow, ale to ma moc. Ile to musi generować prądu. Rewelacja. Jest szlak wzdłuż tej rzeki. No i zrobimy sobie mały spacerek. Choć leje jak nie wiem. O cóż. Strasznie ślisko po tych skałach. Monia krzyczy. Jak mówiliśmy, bardzo ślisko. Musi być regularnie ślisko, bo nawet są znaki.
Widzicie, jakie to wszystko pożłobione przez wodę? Widzieliśmy wyżej, w górnym biegu rzeki, że dużo kajakarzy sobie spływało z góry, więc tutaj muszą być organizowane chyba nie tylko jacy, jacyś, wiecie, jakieś zorganizowane grupy tu muszą pływać.
Więc jak widzicie, widzieliście, spotkał nas tam, nas tam okropny deszcz. Wylądowaliśmy pod mostem. <laughs>
Dokładnie.
I nawet nie było sensu tam nigdzie chodzić. W ogóle ścieżki do lasu pozamykane, bo trwały tam jakieś prace. Więc tak, więc po prostu wsiedliśmy w auto i stwierdziliśmy, że się przejedziemy.
Drzewa rąbią.
Zbliżając się do Glencoe, już po drodze mieliśmy słoneczną pogodę, wszystko fajnie, super ekstra, więc co, no to jedziemy, pójdziemy sobie właśnie albo wzdłuż wodospadów, albo do doliny, wzdłuż doliny. I co? Próbowaliśmy i klapa.
Po półtorej godzinie dorwał nas taki deszcz, że trzeba było się wycofywać, bo nie wiadomo było, kiedy to się w ogóle skończy, tak się zaciągnęło.
Tak. Dokładnie, więc wypogodziło się, wsiadamy w auto, jedziemy dalej.
I zobaczymy, gdzie znajdziemy następne słońce.
Liczymy na szczęście.
Za iloma górami i za iloma lasami i za iloma dolinami.
Dokładnie. Tak. Kurde, ja już tyle lasów zaliczyłam tej jesieni, <laughs> że jeszcze trochę to ja leśniczym zostanę.
No. Chyba gajową.
<laughs> Gajową.
<laughs> Okej, lecimy dalej.
Jeszcze jedno ujęcie z tego miejsca. Wcześniej było pod słońce i nie było widać, a teraz myślę, że widać przepięknie.
Jakby to wam mówimy, jak ci się nie podoba pogoda w Szkocji, to poczekaj dziesięć minut.
Dokładnie. My, my to nawet lubimy sobie po prostu tutaj przyjechać, zatrzymać się i popatrzeć.
Przez te wszystkie naście lat nie przestaje mnie to zachwycać. Ale z góry to wygląda jeszcze bardziej rewelacyjnie. Jak nie widzieliście filmiku, to polecamy. Monia podlinkuje.
Dojechaliśmy nad jezioro. <laughs> Chwilę sobie tutaj po-, posiedzimy, poodpoczywamy i będziemy ruszać do domu. Ko-
Jeszcze przed chwilą słońce było nad górą i fajnie ogrzewało. Ale jak już się schowało, to takie tak, tak chłodniej się zrobiło.
Zimno. <laughs> Tak. Jesteśmy ogólnie bardzo zmęczeni. Normalnie tak jakbyśmy dzisiaj na te góry weszli.
Dokładnie. Czuję się już taki przekopany dzisiaj.
Tak, ale to przez ten deszcz chyba. Znaczy na pewno, nie? <laughs>
Mam wrażenie w ogóle, że ten dzień taki strasznie długi.
Ja też.
No cóż.
I dobra, nie przeciągając, wydaje mi się, że będziemy kończyć już ten dzisiejszy filmik.
Dzięki, że dotrwaliście do końca.
Jak dotrwaliście? Nie no, dotrwaliście, jak <laughs> dalej oglądacie. Tak, dzięki wielkie i zapraszamy na nasz kolejny filmik. Nie mamy pojęcia skąd. Z pewnością ze Szkocji.
Zapewne.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie i cześć.
Łapeczka. Cześć.